Rozmawiamy z Moniką Ząbek. Połączyliśmy się z Dębicą czy z Lubinem?
Z Dębicą, z Dębicą.
Jesteś kibicem Wisłoki Dębica, rozumiem?
<laughs> Można tak powiedzieć. Już nie jestem zbytnio zaangażowana w piłkę w Dębicy, ale dawniej tak.
No właśnie, bo podobno jakbyś nie była bilardzistką, byś była piłkarką, prawda?
Były takie plany. Grałam w sumie w piłkę 6 lat, no ale przyszedł moment, że musiałam coś wybrać i padło na bilard.
No co się stało na jakiejś imprezie? Po prostu zagrałaś bilarda i powiedziałaś, o, to jest dla mnie sport.
Nie, nie, poszłam z kuzynem na szkółkę bilardową, bo kuzyn był troszkę taki lekko nadpobudliwy i ciocia powiedziała, żebym poszła z nim na szkółkę, żeby on się troszkę uspokoił. No i tak siedziałam z nim, obserwowałam, aż w końcu powiedzieli mi, żebym też sobie zagrała, jak już tak jestem, to żebym zagrała i mi się spodobało w sumie. Chyba trener zobaczył jakiś tam cień talentu i ja zostałam, a kuzyn odpadł.
I zaczęłaś w miejscowym klubie w Dębicy.
Tak, w Pino Dębica.
Można powiedzieć, że Zagłębie Lubin cię wytransferował z Dębicy w języku piłkarskim?
<laughs> To tak troszkę przypadkowo też wyszło, ale tak, <laughs> można tak powiedzieć.
Ale transfer bezgotówkowy, rozumiem?
<laughs> Tak, bezgotówkowy. <laughs> Obie strony się zgodziły bezproblemowo.
Teraz kibicujesz w ogóle jakiejś drużynie piłkarskiej, czy po prostu bilard cię tak pochłonął, że nie ma czasu?
Generalnie bardzo lubię oglądać piłkę nożną i w sumie oglądam najwięcej gry reprezentacji. Ale żeby tak jakoś specjalnie którejś drużynie kibicować, to raczej nie.
Wróciłaś ostatnio z pięknego, uroczego słoweńskiego Lasko. Tam zajęłaś 9. miejsce w Euro Tour. Pewnie liczyłaś na więcej.
No zdecydowanie, ponieważ na ostatnim Eurotourze byłam trzecia, więc na przedostatnim byłam piąta, więc myślałam, że tak <laughs> drogą systematyczności będzie piąte, trzecie i pierwsze. No ale niestety nie udało się. Troszkę zabrakło w ćwierćfinale, troszkę szczęścia i troszkę za dużo błędów właściwie.
Przegrałaś z reprezentantką Niemiec, Susan Gut.
Mhm.
To doświadczona zawodniczka. Brakło ci tej rutyny w tym takim decydującym boju?
Właściwie myślę, że brakło mi trochę też energii, bo w sumie grałam, dzień wcześniej grałam mecze od rana i w tym dniu też grałam mecze najpierw rano. Zagrałam bardzo dobry mecz rano i myślałam właśnie, że złapałam tą formę na ten główny dzień, że pójdzie mi lepiej, ale no brakło mi troszkę niestety. Grałam też z nią dużo razy w przeszłości i powiem szczerze, że nie mam z nią najlepszych statystyk. Dopiero gdzieś ostatnio tak przełamałam się, że zaczęłam z nią wygrywać.
No tutaj naprawdę zagrała dobry mecz. No. Nie mogę powiedzieć, że tam jakoś grałyśmy słabo, czy dużo było błędów w tym meczu. No, zagrała dobrze, a ja się pomyliłam może z 2 razy za dużo.
Powiedz, ten bilard to się robi takim rodzinnym sportem, bo turniej w Lasko wygrało małżeństwo Pia i Joshua Filler. Oczywiście w czołówce światowej są znakomici Austriacy Jasmine i Albin Ocean.
Mhm.
Taki właśnie rodzinny sport się robi, czy nie?
<laughs> Myślę, że chyba to jest jak w rodzeństwie, że jak jedno gra jak uprawia jakiś sport, to drugie też chce ten sport uprawiać i o ile na przykład, jeżeli chodzi o Niemców, że po Filerze, po Joshule bym się spodziewała tego zwycięstwa, tak po Fii, no, po Fii zaczęła grać coraz lepiej, ale nie myślałam, że wygra turniej, no ale widać, że gra coraz lepiej, dużo trenuje i daje to efekty.
Wspomniałem tutaj Jasmine Ocean, to twoja, jakby powiedzieć, idolka. Ty zmierzasz ku temu, żeby grać tak jak ona?
Czy ja wiem, no na pewno zmierzam do tego, żeby ją pobić troszkę i żeby grać lepiej, ale to jest jedna na pewno z najlepszych zawodniczek w Europie teraz.
Podoba ci się jej styl, elegancja, technika, czy też po prostu skuteczność?
Na pewno skuteczność i systematyczność w tych turniejach, że zawsze dochodzi tam do powiedzmy półfinałów, ćwierćfinałów. Aczkolwiek chyba bardziej wolałabym grać tak jak Kelly Fisher. I tutaj bardziej upatruję jakiegoś takiego małego idola, tak powiem.
Które z zawodniczek światowej czołówki masz już na swoim koncie?
A ostatnio udało mi się, albo nie udało, tylko wygrałam z broniącą tytułu mistrzyni świata Rubilen Amit na Mistrzostwach Świata w Austrii. To było bodajże 2 tygodnie temu.
Mhm.
No i to takie jedno z takich lepszych zwycięstw ostatnich czasów.
Ja nie pytam o wyniki krajowe, bo w kraju już zdobywałaś mnóstwo tych tytułów mistrzyni Polski, Puchar Polski, inne rozgrywki wygrywałaś, no ale cały czas się dobijasz do tej europejskiej, światowej czołówki. Czujesz to, że już może być niedługo?
Myślę, że tak. Gdy ten sezon startował, na początku miałam chyba, z tego co pamiętam, 26. miejsce w rankingu. Teraz już jestem 10. I myślę, że awans o 16 pozycji w jednym sezonie to jest bardzo dobrze. No i nie ukrywam, że apetyt mam na dużo więcej i że w przyszłym sezonie to przynajmniej top 5 będzie na zakończenie sezonu.
To tu jeszcze brakuje większej ilości takich turniejów jak ostatnio w Petrich, czy też właśnie w Lasko?
Myślę, że tak. No, niestety tych europejskich turniejów mamy tylko 5, jeżeli chodzi o Eurotury. Teraz Predator zaczął robić też więcej turniejów dla kobiet, więc może tutaj będzie jakaś szansa, żeby się po prostu poogrywać z tymi dziewczynami, no bo nie mamy zbyt dużo okazji, żeby grać między sobą. A na polskiej arenie to cały czas są te same zawodniczki, cały czas gramy między sobą, więc ciężko już jest jakoś być czymś zaskoczonym, że tak powiem.
Rozumiesz, że do tych wielkich turniejów przygotowujesz się w męskim gronie, że mężczyźni są dla ciebie sparring partnerami w Zagłębiu Lubin.
Tak, to znaczy ciężko jest powiedzieć, że oni ze mną sparują, bo no jednak dzieli nas 600 kilometrów. No nie mam też czasu, żeby jeździć codziennie na sparingi, bo też mam pracę, a stół mam w domu, więc trenuję głównie sama, ewentualnie tutaj z lokalnymi chłopakami robię jakieś sparingi, no i jeżdżę głównie na turnieje te męskie, typu poltury, jakieś amatorskie turnieje, żeby jak najwięcej się ogrywać z mężczyznami.
A w kraju dużo czerpiesz z rywalizacji na przykład z Oliwią Zalewską?
No tak, to już, my to już jak gramy razem, to już jest nic dziwnego, po prostu raz wygra jedna, raz wygra druga, chociaż ostatnimi czasy Oliwia raczej więcej turniejów wygrywa niż ja, przynajmniej w tych pojedynkach między nami. Ale no, to już takie stało się trochę nudne, że od czasów juniorskich gramy cały czas razem i tak naprawdę no, raz jedna, raz druga.
Wróciłaś z Lasko. Jakie masz najbliższe plany startowe? Mężczyźni, rozumiem, wybierają się na US Open, wybierają się na Mistrzostwa Świata do Portoryko, a ty?
No US Open na pewno odpada, ponieważ to jest turniej, w zasadzie jest otwarty, ale koszty tego wyjazdu są bardzo duże, a no nie ukrywajmy, że kobiety jeszcze nie mają tam szans, żeby dużo powalczyć. Cały czas się zastanawiam nad wyjazdem do Puerto Rico, bo tam też ma być turniej dla kobiet. Nie Mistrzostwa Świata, ale po prostu turniej Predatora z fajną pulą pieniężną. No ale tutaj też jest bardzo duży koszt tego wyjazdu, więc no jeszcze nie jestem pewna.
To na razie tyle w tym roku, czy jeszcze coś więcej cię czeka?
Zostały jeszcze jeden Puchar Polski kobiet i Mistrzostwa Polski w zasadzie. Chyba jeszcze jest jeden męski Poltour, jak się nie mylę, ale to też nie wiem, czy będę startować.
Mówiłeś, że tylko jest 5 Eurotourów w roku. Czy może zmienisz taktykę i przerzucisz się na inne turnieje, czy raczej pozostajesz przy Eurotourze?
Eurotury dają na pewno to, że z rankingu można awansować do Mistrzostw Świata, więc fajnie tutaj mieć w czołówce, no i poza tym fajnie się ogrywać z tymi dziewczynami, bo jakby nie patrzeć, one też jeżdżą na wszystkie inne turnieje europejskie i światowe, więc myślę, że przy Euroturach na pewno zostanę, no aczkolwiek chciałabym też na te turnieje Predatora wszystkie jeździć damskie, jeżeli będzie taka możliwość. Też podobno jest w planie właśnie, że tych turniejów ma być więcej w Europie, więc no zobaczymy.
Jak oceniasz w ogóle poziom polskiego bilarda w porównaniu z innymi krajami? Jesteśmy w czołówce czy nie?
Myślę, że na pewno jesteśmy w top 3. I to z takim... <laughs> Myślę, że no top 3 na pewno, a myślę, że kierowałabym się tutaj ku pierwszemu miejscu. Pod względem szkoleniowym i pod względem tego, jak dużo tych zawodników jest w czołówce. Że praktycznie na każdym Eurotourze w ostatniej 32 jest 5-6 Polaków.
Ostatnio, z tego co pamiętam, w Klagenfurcie były drużynowe Mistrzostwa Świata i nasi zawodnicy no pechowo trafili na Filipiny akurat.
No chyba najgorzej jak mogli w zasadzie.
Właśnie, tak to byłaby szansa na dobre miejsce.
Ja myślę, że tak, że nawet była szansa z Filipinami, gdyby nie to, że zagrali tak dobrze. Że praktycznie nie dali szans nam, żeby cokolwiek tam zdziałać. A z każdą inną drużyną myślę, że byłoby więcej okazji, żeby powalczyć. Ale
Moniko, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Oczywiście życzę sukcesów, żebyś jak najszybciej skoczyła do tej ścisłej światowej czołówki, do top 5. No oczywiście medalu na Mistrzostwach Europy i Mistrzostwach Świata szczególnie życzę, no bo już w kraju masz wszystko, co chciałaś, to zdobyłaś.
<laughs> tak, zdecydowanie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję. Do widzenia.
Cześć, dziękuję.